Dźwiękoszczelna gra. Cześć, mam na imię Michał i pokażę Wam grę Daj Głos. Gra Daj Głos przeznaczona jest dla trzech do sześciu graczy od siódmego roku życia. Rozgrywka zajmie Wam średnio dwadzieścia minut. W pudełku znajdziecie sto pięćdziesiąt kart z obrazkami, trzydzieści kart sekwencji oraz instrukcję. Zaczynamy. Połóżcie na środku stołu karty z obrazkami oraz karty sekwencji. Gracz z najdonośniejszym głosem będzie dającym głos w pierwszej rundzie. Pobiera on w cztery wierzchnie karty ze stosu kart z obrazkami i układa je w rzędzie. Następnie pobiera jedną kartę sekwencji i zapoznaje się z nią, nie pokazując jej innym graczom. Numery od jeden do pięciu wskazują kolejność, w jakiej gracz będzie musiał pokazać karty z obrazkami. Zadaniem dającego głos jest wydanie dźwięku tego, co znajduje się na karcie. Pozostali gracze próbują odgadnąć, którą kartę wskazał dźwiękiem dający głos i jak najszybciej kładą swoją dłoń na wybranej karcie. Gracz, który zrobił to jako pierwszy, zabiera tę kartę do siebie. Pobierzcie dwie nowe karty z obrazkami i dołóżcie je do pozostałych. Dający głos będzie musiał wskazać swoim głosem kolejną z nich. Powtarzajcie zabawę, dokładając co rundę dwie nowe karty, aż pojawi się ich łącznie osiem. Cała gra kończy się w momencie, kiedy każdy z Was będzie miał możliwość zostania dającym głos przynajmniej raz. Gracz, który zebrał najwięcej kart z obrazkami, zostaje zwycięzcą. Gra Daj Głos świetnie sprawdzi się jako gra rodzinna, jak również imprezowa. Gracze będą starali się odgadnąć pochodzenie różnych dźwięków odwzorowanych przez innych graczy. Więcej informacji o produkcie znajdziecie w opisie pod filmem. Daj głos! Trzymajcie się ciepło.